A dzisiaj taka sytuacja. Jakieś tam narzędzia. I, i gdzie jesteś? Tu jesteś. Śruba z blokadą. Niestety sprzedano mi auto bez, bez klucza do tej blokady. Dlatego mamy opcje dwie. Pierwsza opcja to jest taki wieloklin, czy jak to nazwać. A druga opcja to jest też wieloklin. <laughs> Nie wiem też jak to nazwać, ale spróbuję to nabić na śrubę i obkręcić. A może się uda? No to nic. Walem. No i tak to wygląda. Ha! Teraz muszę ją wybić jakoś. Ale lepszy się okazał ten taki bardziej kwadratowy dings. No i ten się ślizgał. Ten próbowałem jako pierwsza. Ale ten kwadratowy, taki z takimi kwadratowymi wypustkami, wieloklinem takim, <sighs> dał radę. No to jeszcze z drugiej strony. A tutaj zaraz wkręcimy ładniutką śrubeczkę nową. Druga też jest nabita. I mam taką dźwigienkę. Zobaczymy. Tamtej nie wybiłem, także będę miał chyba na pamiątkę. No. Wygląda to w taki sposób. Jednak ta stal z, z, z tych kluczy jest spoko. To jest chyba firmy Yato. Jedno było Yato, drugie czy Yata, nie wiem jak to się nazywa. Także jest odkręcona, wkręcam nową i temat jest załatwiony, ale mimo wszystko nie wiem, czy taniej by było taki kluczyk zamówić w V W. Mm. Nie wiem jak myślicie. No pewno jest to tańsze lub droższe, ale mnie to wyniosło e, dwadzieścia złotych kluczyk. W sumie jednym można było odkręcić, jakby był sposób na wyciągnięcie tej śruby. E, I ten, no i no to dwadzieścia złotych, dwa takie, dwa takie, dwie takie nasadki do kluczy i, i w sumie śruby po trzydzieści czy tam czterdzieści złotych, więc około stówy. No. W warsztacie wyciągnęli mi dwie takie śruby i zapomnieli z tyłu zrobić. A, także z przodu miałem już ściągnięte i musiałem z tyłu ściągnąć. Ale, no ale co, poszło. Można? Można. Domowym sposobem. Dobra, nic, zakładam kolejną śrubę i koniec, no tyle.
Ha, tak krzywo wyszło. Nowa śrubka od V W, chyba trzydzieści złotych za sztukę. <laughs> Mogłem używane gdzieś znaleźć, ale chodziło o czas, także wkręcamy. A jakby ktoś szukał jakiegoś numeru seryjnego, to to chyba jest to W H T zero zero jeden dziewięć sześć cztery A. Tak, Schraube. Schrauben. Niemiec płakał, jak sprzedawał. A jak odlewał Chińczyk, to było dobrze. Jak szczypało w oczy. A jak ktoś ma pomysł, jak, e, jak ściągnąć to, to dajcie tipa. To zrobię filmik. <laughs> Szczerze mówiąc, no tutaj to wiem mniej więcej. Tutaj to jakbym w sumie tak kilka razy ją przekosił, to albo może wystukam, no to może by i dało radę. Ale tutaj to jest fest, naprawdę. A tutaj to wjechałem jak trzeba. Nawet za mocno bym powiedział. Ale miało być dobrze. No, tutaj już troszeczkę mniej waliłem i też poszło, więc nie trzeba do końca. Nie wiem, ostatecznie chyba przetnę to, rozwiercę i może tak to wyjdzie. Nie mam pojęcia. Jeszcze zobaczę. No i teraz myślałem, że mogę to zaprzeć tutaj na kołnierzu i wybić, ale nie mogę. I muszę chwilę pomyśleć, co tu zrobić. O, nawet widać, jak sfrezowało ten metal w środku. Trochę nie wiem, jak to wybić, ale zaraz coś pomyślę. No i tak jak mówiłem, przetnę tu w tym miejscu. Szlifiera jest, imadło jest. I później wybijakiem to wybiję. Śruby obcięte, jedna i druga. Teraz muszę niestety poczekać, bo są e, bardzo ciężkie. Cięższe niż złoto. A strasznie gorące. Także czekam, aż ostygnie i wybijam. A mniej więcej tak jest ustawione. No i co, walimy z góry, nie? Także, tak jak mówiłem, ten bardzo łatwo wszedł w śrubę i wyszedł. I w sumie bardziej polecam jednak taki, taki ten wzór, a ten drugi, cholera gorąco jeszcze, niestety przyciąłem kawałek, no jednak ten wszedł do końca i I był w sumie lepszy. Muszę powiedzieć, że ten trzeba było do końca wbić, żeby się ślizgało. A tutaj już w połowie trzymał, no ale żeby być pewnym, wbiłem do końca, później trzeba było wybić. Także takie końcówki. Śruba ucięta, nie wiem gdzie te łby, aha, tutaj na górze gdzieś, no. I tak to wygląda po nasadzeniu. Także w sumie swoje, swoje ślady to zostawiło. No i nie wiem, co jest tańsze, <clears throat> czy zamówić klucz i mieć dalej takie śruby, czy po prostu to wywalić i, i, i wstawić nowe, nowe śruby po prostu i, i tyle. Także tak to wygląda. Można, domowym sposobem można.